Hej kochani, witajcie w Vlogmasie. Właśnie wracam ze szkoły i, i wam powiem, że jest zimno, ale nie aż tak zimno. Dzisiaj miałam kartkówkę z W F u. Nie wiem, co to było. Już chusteczkę dostałam, słuchajcie. Tak, z W F u. No wiem, że trochę takie śmieszne. Z W F u pies czeka na mnie, dobra, idę. Dobra, pies na mnie szczeka, bo przechodziłam. Czasami światło świeci, słońce, ale to chyba nic nie robi. Okej, słuchajcie, dalej idę do domu. Coś mi przeszkadza. Okej, słuchajcie, już sobie to rozplotłam. Bo mi naprawdę bardzo przeszkadzało. Wow, widzicie moje życie. Naprawdę teraz. Idę żwawym krokiem, bo obiadek na mnie czeka. I... I... Ogólnie jest, jest zimniej niż w jesień, bo widzicie, jest jeszcze śnieg. I jeszcze tego śniegu trochę zostało. Auto, przepraszam was, ale to nie znaczy, że, że, że po prostu coś tu jednak jest. Więc, więc, więc tak, jak mówię. Piszcie mi, kochani, w ogóle, czy chcecie takie vlogmasy, yy, vlog, taki vlogmas pod tytułem vlog, blog. I tak pisze się vlog, a, pisze, a wymawia się blog, blog. Tak, ja, widzicie, idę z tornistrem i jem obiadek. Yy, pies znowu, ale dobra, słuchajcie, przyszłam już dosłownie parę sekundek od tego psa, który na mnie szczeka. Powiem wam tak, yy, jeżeli chcecie vlogmasa z zbiórki harcerskiej, jak idę, co tam robimy, to piszcie, bo ja chętnie taki vlogmas zrobię.
Pod tytułem Blog. Blog. Tak. Jestem już niedaleko domu. Powiem wam, że czeka tam na mnie pyszny obiadek. Później odrabiam lekcję na siedemnastą trzydzieści jadę na basen. Ja mam, co prawda ja mam już kartę pływacką, ale muszę się wam przyznać, że kompletnie nie umiem skakać na główkę. I to po prostu, to po prostu od dziecka nie potrafiłam. Do takiego maluszka. I także, tak jak mówię, widzimy się jak zjem obiadek. No słuchajcie, okazało się, że muszę wam coś powiedzieć, że, że po prostu ja nie daję rady. Widzimy się jak zjem. Okej, słuchajcie, ja jem obiadek, mam paszteciki i czerwony barszczyk. No siemaneczko, kochani, ja już zjadłam. No to jutro Mikołajek. Jak się czujecie? Piszcie mi koniecznie. No i piszcie mi w komentarzach oczywiście, co dostaliście na Mikołajka, czyli szóstego grudnia. Dobra. Więc w dzisiejszym vlogmasie to tyle. Piszcie, czy chcecie więcej vlogmasów z vlogami. No i subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i do mnie w szkole nie mówcie, że jaki ja mam kanał, bo wam szczelę. Więc tak. Ja nic nie mówiłam i tym miłym akcentem się z wami żegnam. Bye! Nie zapomnij zostawić łapki w górę. I oczywiście pozytywnego komentarza. I subskrypcji, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka. Do zobaczenia wkrótce.